Depresję kojarzymy przede wszystkim z odczuciem smutku. Natomiast jest to oczywiście zdecydowane większe spektrum objawów. Takimi typowymi, ale często niewiązanymi na początku z depresją objawami są na przykład zmiany snu bądź zmiany apetytu, pojawiająca się bezsenność, trudności z zasypianiem, wybudzenia w nocy, wybudzenia nad ranem bądź sen nie dający odpoczynku, zmiany apetytu, zajadanie stresu, jedzenie więcej, apetyt zwiększony na szczególnie wysoko przetworzone produkty, ale też brak apetytu czy konieczność zmuszania się wręcz do jedzenia. Niespecyficzne dolegliwości bólowe bądź jelitowe. Może być na przykład tak, że mamy cały czas wrażenie bolących pleców, bolącego karku, nawracające bóle głowy. Chodzimy po lekarzach różnych specjalności, szukając odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje. Czasami może być to po prostu depresja. Tak samo pojawiające się bóle brzucha, uciski, różne objawy ze strony przewodu pokarmowego. Jeżeli poprowadzimy odpowiednią diagnostykę u lekarza internisty bądź lekarza gastrologa i zostaną wykluczone przyczyny somatyczne, także może się okazać, że podstawą do takich objawów jest depresja. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że depresja jest chorobą, która wpływa na funkcjonowanie całego naszego organizmu i może się objawiać nie tylko smutkiem czy brakiem energii, ale także właśnie różnymi niespecyficznymi objawami praktycznie z całego ciała.